Szczęść Boże, kochane dzieci Boże. Witajcie bardzo serdecznie, jak widzicie za mną ołtarz polowy Medjugorje. Jestem teraz właśnie po Eucharystii. Jestem bardzo poruszony. Bardzo dotknęły mego serca te słowa. Tej nocy, której był wydany, wziął chleb, odmówiwszy dziękczynienie, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. I tak mi dotknęły te słowa, że tak się bardzo wzruszyłem, tak jakby na nowo się nawróciłem, jakby nie, że zdaje się, człowiek słyszy te słowa, tysiące razy już słyszał, ale Pan Bóg przychodzi, kiedy chce, Duch Święty dotyka, kiedy chce i muszę wam powiedzieć, że naprawdę tak bardzo jestem wdzięczny Bogu za to, że przychodzi do każdego człowieka, jeśli tylko człowiek chce, jeśli chce przyjmować Go w Eucharystii. Zobaczcie, sam Bóg, Wszechmogący Bóg, Wszechmogący, który wszystko może, który wszystko stworzył, który dał życie każdemu człowiekowi, który każdego człowieka kocha, przychodzi na świat i sam ustanawia Eucharystię, mówiąc: to bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest ciało moje. Kto spożywa moje ciało, ma w sobie życie. To jest niesamowite, zobaczcie, nie? Jezus Chrystus obecny w Komunii Świętej, wszechmogący pasterz, nasz przyjaciel. I to jest niesamowite, kochani, zobaczcie. To jest najpiękniejszy dla nas prezent. Kościół katolicki, który ma sakramenty, że można przyjść, wyrzucić z siebie wszelkie szambo i zacząć wszystko od początku, wyspowiadać się z tego brudu, który się nagromadził może w sercu, w duszy przez lata i później z czystym sumieniem przyjąć Komunię Świętą, przyjąć Jezusa Chrystusa, Boga do swego serca, poprosić Go, żeby to serce przemieniał, uświęcał nasze życie, uświęcał nasz umysł, żeby dawał nam takie światło, taką mądrość, prostotę, rozumienie Bożego Słowa. To jest niesamowite, zobaczcie, Słowo Chrystusa ma wielką moc. Bo kto mnie spożywa, ma w sobie życie. Czyli Jego samego, czyli życie, ma życie. On jest drogą, prawdą i życiem. I to jest piękne, kochani. Tak moje serce jest dzisiaj wdzięczne. Tu przyszedłem sobie na ławeczki, jest bardzo wcześnie.
Zawsze tu po Eucharystii przychodzę na takie dziękczynienie, uwielbienie, modlitwę różańcową. Czasami się mi uda 3 różańce od razu odmówić. Zależy, to jest, nie ma jakiejś rutyny, nie ma reguły, prawda, że ja muszę ciągle w kółko to samo robić dzień w dzień. Nie. Idę za natchnieniami. Jeśli chcę, jeśli czuję w sercu, że muszę kolejny różaniec odmówić, to odmawiam. I muszę wam, kochani, powiedzieć też jeszcze taką ciekawostkę, że gdy na przykład przyjmuję Komunię Świętą, w różnych intencjach, prawda, za siebie, ale mam też takie pragnienie w sercu, mówię: Jezu, w imię Twoje błagam Cię, jeśli przychodzisz do mnie w Komunii Świętej, w tym chlebie, to ja Cię błagam, chciałbym przyjąć Komunię Świętą w intencji wszystkich tych ludzi, którzy nie przychodzą na Eucharystię, abyś przyszedł do nich duchowo, abyś dotknął ich serca, abyś pociągnął ich serce do miłowania Ciebie, aby zostali zbawieni. Bo zobaczcie, na czym polega życie, na miłowaniu, kochani. To jest najpiękniejsza rzecz na świecie, miłować Boga i bliźniego swego, jak siebie samego. To jest cudowne, mieć pokój serca, pomagać bliźniemu, modlić się za niego. Najpiękniejszą rzeczą, jaką możemy dać drugiemu człowiekowi w potrzebie, jest nasza modlitwa. Jest modlitwa za daną osobę albo przyjęcie Komunii Świętej właśnie w tej intencji, żeby Bóg, Jezus Chrystus, dotknął jej serca. Może to serce jest oddalone od Boga. Dużo ludzi cierpi z tego powodu. No bo ja pamiętam sam, jak nie żyłem Bożym Słowem, nie żyłem Słowem mojego Pana, Chrystusa, Boga Wszechmogącego, to bardzo cierpiałem, kochani. Bardzo cierpiałem. I teraz może jak przeżywam jakieś trudności, cierpienie, to już to inaczej przeżywam, kochani. Ja już to inaczej przeżywam, bo żyję w łasce święcającej. I za wszystko dziękuję Bogu. Jestem wdzięczny za cierpienie, za radości, za trudności. Za wszystko jestem Mu wdzięczny. Bo kto chce iść za mną, a nie bierze swego krzyża, nie jest mnie godzien, mówi Chrystus. Naprawdę, w domu mego Ojca, mówi nasz Pan Jezus, jest mieszkań wiele. Idę przygotować wam miejsce. Kochani, życie wieczne nas czeka. I warto, ja to korzystam z całego serca, naprawdę. Kto by pomyślał, tak sobie myślę, nie? Kto by pomyślał, że ja w ogóle będę chodził do kościoła, będę się modlił na jakimś różańcu, będę przystępował do Komunii Świętej, będę chodził na adorację, będę czytał Pismo Święte w życiu. Jakby ktoś mi to powiedział, to po prostu bym wyśmiał tego kogoś. Ale dziękować Bogu, że jakoś pomału Bóg mnie nawraca, nawraca moje serce. To jest piękne, kochani, że On jest naszym pasterzem i niczego nam nie brakuje. Kochajmy Go całym sercem, miłujmy się wzajemnie, nie hejtujmy się, nie umoralniajmy nikogo, tylko kochajmy. Czasami dobre słowo jest lepsze niż jakieś umoralnianie.
Każdy z nas jest słabym człowiekiem, każdy z nas. Dlatego Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym daje łaskę. Dlatego, kochani, ściskam was z całego serca. Niech Boży Duch płonie w waszych sercach taką miłością, gorliwością, Królestwo Boże. Miłujcie siebie nawzajem, przebaczajcie przede wszystkim. Nie dawajcie w waszych sercach miejsca dla diabła. Co Słowo Boże mówi, że gniewajcie się, ale nie grzeszcie, niech nad waszym gniewem nie zachodzi słońce. Także lepiej każdego dnia się pojednać, przeprosić. Naprawdę człowiek pokorny potrafi przeprosić, potrafi wybaczać, prosić o wybaczenie przede wszystkim. I to jest piękne. I w takim człowieku Jezus może działać. Bo jesteśmy słabi sami z siebie. Pamiętajcie, kto spożywa moje ciało, ma w sobie życie, czyli ma samego Boga. Także ściskam was jeszcze raz, kochani. Jesteście bardzo cenni w oczach Boga. Amen. Pokój i dobro, mordeczki, kochane. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.